Witam serdecznie, podglądamy sobie ul z tą matką od pana Cegiełko, tak? Ja już tu widzę, że im się ciasno robi, ja im dałem futerku nieźle, słuchajcie. Chcemy zobaczyć, na jakim ona jest etapie, gdzie tu ma czerw już. Do tej pszczoły ja tu dałem, widać, tak. Tu jeszcze dałem ramkę z tym czerwiem, taką całą, prawda? Więc ja tu zadbałem i teraz o dobrobyt. Widzę, podlały się ostro. Tak. Podlały się ostro, słuchajcie. Tak. I mówicie, że moje pszczoły nie budują. Moje pszczoły bardzo ładnie budują, patrzcie. Czy moje, teraz już nie moje tak naprawdę. O, elegancko jest, prawda? I to wszystko ładnie jest zajajczone. Nic złego nie widzę, żeby się działo. Tak. Tej mateczki to specjalnie nie będę ja zawsze poszukiwał. Teraz po prostu tak patrzę, co te pszczoły tu wyprawiają, tak? O. Widzę tą ramkę, co dałem im ten na beleczkach, to one tam jadą ostro. Ale niech ją mają, tak? O. No dobrze, tu jest ładnie larweczki, wszystko już jest. Się dzieje. Się dzieje. Widzę, coś wariują, jakieś coś się pojawiło. Patrzcie. Jajko się pojawiło. No dobra, ten jeden raz ściągnę to jajko. Tak. Ale to może też pszczoły trochę zgłupiały. Zobaczę na jeszcze jednej ramce, co one robią. Tak, żeby nie chcieli mi jej wymienić teraz, słuchajcie. Bo to może tak być, czasami tak się dzieje. Tym pszczołom nie pasuje coś i one chcą później coś wymienić. Nie? Bo to niekoniecznie jest wina matki, tylko po prostu połączenie takie pszczół wyszło. I te moje pszczoły niekoniecznie mogą chcieć ją zaakceptować i będą chciały ją na siłę tak wymienić. No to takie są pszczoły. No, matka jest konkretna, utuczyły ją. Matka jest ładna, mi się podoba. Słuchajcie. No dobra. Tam widziałem, jakieś coś się powstawało. Prawdopodobnie uważam, że to mogła być cicha. Ja tutaj to przejrzę za jakiś czas, powiedzmy tydzień, i zobaczymy, co dalej będzie się działo, tak? Słuchajcie. Ale zrobimy taki numer, że ja im tu dam ramkę do budowania. Tak? I im po prostu wstawię tu ramkę, żeby już ją miały. O!
I jak będą chciały, to one ją zrobią zaraz. Tu. Tak. Jeszcze jedną pustą ramkę sobie włożę od całkiem tyłu. Tylko dlatego, żeby na niej można było postawić słoik. Słuchajcie. A jak w razie czego zgłupiają mi na dole i zaczną budować, to one zaczną budować na tej belce. Ale to zobaczymy, co one jeszcze wydziwią. Tu jeszcze one mają sporo czerwiu, tak? Ja im tego nie podłożyłem pod jajka, tylko ramkę za, więc to też jeszcze długa droga do tego, żeby coś tutaj się więcej z nich wydarzyło. Jeszcze czerw nie jest po niej kryty, ale widzę, że te pszczoły, co ja dałem, to one tak porobiły dość mocno. I może po prostu zrobią jej jeszcze tą ramkę. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. O, tu tylko otworzę narożniczek. Damy jej korpusik ładny, opalony prawie z samej góry. Tak. Prawie z samej góry korpusik, elegancki. Prawda? No i tu włożę jakieś coś, dwie belki nowe, żeby szmatkę trzymały. O, może tak dam jeszcze. I to będzie taki zestaw. O, mój. Nie? Niech sobie siedzą pod tą szmatką. Tu góra też kumuluje ładnie ciepło. Aha, słoik chowamy, one są ładnie podlane. Wnet można powiedzieć, że mogły ją trochę przyblokować, tak? Ten moje zafutrowanie, ale teraz dałem ramkę i pszczoły się rozejdą trochę, tak? No dobra, zobaczymy, co będzie działo się dalej. Ja widzę, że na razie matka strzeliła potencjał feromonowy dobry, bardzo dobry. To widać po pszczołach. To było to wszystko i życzę wszystkim pszczelarzom powodzenia.